Hallo.
Dzień dobry. Dzisiaj jest 25 maj. Godzina w tej chwili za 5, 7, 19.
Jo.
No, piękne jeziorko i oczywiście współpracownicy.
No.
Uśmiech, Zosia.
<laughs> Dziewczyny chyba nam przyniosły zdjęcie, bo zobaczcie na efekty. Oto największy mój szczupak, czyli Wojtka.
Zdjęcie?
Ma 1,15 m.
10.
To już pobija wszelkie myśli. <laughs>
So, ja.
Zbliżenie. Taki wielki łeb kaczy.
Około 20 minut trwało.
Ta około 20 minut trwało holowanie samego wielkoluda, ale ma 9 kilo tylko. Na swoją długość to niewielka waga. Tu jest pomocnik. Bez niego bym nie wyjął go niestety.
No.
Też sobie go poholował. Poczuł wielką rybę. Jeszcze raz dziewczyny.